Resident Evil.
Dawaj go! Nie skacz na mnie, psychopato choroba. Na chuj się. A ja. A! Wydupcaj! <laughs> Hello everyone, witam was w poszukiwaniu żony, bo ją uprowadził ten Łukasz spierdolony. Witam was serdecznie, Zacny Lipa z tej strony, a oto Resident Evil 7, odcinek 7. I widzowie, mały disclaimer od razu na szybko, tak. Następne 30 minut będę wiedział, co się dzieje, bo to nagrałem już, ale nagranie nie zauważyłem, że OBS mi zoomował całego Residenta i nie mogłem tego nijak uratować. Także jedyna opcja to nagrać to ponownie, także nie zdziwcie się, że następne 20-30 minut będę wiedział, co się dzieje. No najwyżej po prostu przyspieszę to jak mogę, a na razie pójdziemy tam, gdzie musimy. Na razie wam jeszcze pokażę na szybko, co zdobyłem tutaj. Jak widzicie, mamy tu jakieś sterydy, starożytne monety i tak dalej, bo poszedłem sobie z powrotem do tego zaopatrzenia, widzowie. I czekajcie. No, poszedłem z powrotem do tego zaopatrzenia room. I sobie wszystko zebrałem i tam był ten kominek ze skarbem. No i sobie zebrałem sterydy, dlatego sobie je od razu użyjemy, widzu, żeby zwiększyć sobie hapeki darmowo, tak jest. I na szybko sobie zrobię jeszcze porządek w ekwipunku i lecimy sobie dalej. Dobra, widzu, wszystko odłożone, wszystko przeładowane, możemy zapieprzać od razu dalej po kolejny klucz magnetyczny, który znajduje się nigdzie indziej jak... Czekajcie, on był u góry. Właśnie, u góry, u góry, u góry, u góry. Bo jeszcze jest jedno pomieszczenie, którego nie udało nam się do tej pory otworzyć. Jeśli dobrze pamiętacie, widzowie. No. I czy my mamy wytryszek? Nie mamy wytrycha. To ja nie pamiętam, skąd miałem poprzedni wytrych w takim razie. Bo poprzednio sobie tamtą skrzynkę, jak dobrze pamiętacie, tam jest jedna skrzyneczka, na którą potrzeba wytrych. Pokażę wam na mapie. Tutaj. Tam trzeba wytrycha, no ale ja nie mam. Nie mam pojęcia, skąd go poprzednio wziąłem, dlatego walić to lecimy dalej po prostu. A chyba już pamiętam skąd. Dobra. Hello? Nie, z tego co pamiętam, to tu nie było nic. Najpierw przeczytajmy to. Któryś kwietnia. Mamusia zabrała mnie do szpitala w mieście. Zrobili zdjęcie mojej głowy taką dziwną maszyną. Potem mamusia kupiła mi w sklepie zabawki. 259 elementowe puzzle. O, udało się, widzu. Któryś kwietnia. Głupi Oliwier ciągle mnie wyśmiewa. Jesteś stuknięty, krzyczy. Któryś kwietnia. Okłamałem Oliwiera. Zaprosiłem go na moje przyjęcie urodzinowe, a potem zamknąłem na strychu od zewnątrz za pomocą pilota. Bardzo długo wrzeszczał. Wypuść mnie, Łukasz! Któryś kwietnia. Zmieniłem pilota, żeby głupia Zoe nie mogła wejść na strych. Ukryłem go w jednym z moich trofeów z konkursu dla wynalazców. Teraz nigdy go nie znajdzie. Bło! Ho, ho, ho.
Nigdy nie mów nigdy, Łukasz, kurwa. Ja jestem zmyślny ziomek. Wyróżnienie amatorskie mistrzostwo w robotyce. I drugie miejsce, trzeci konkurs młodych wynalazców. No Łukasz to akurat łebski był, dosyć łebski chłop. Naboje do strzelby, piłka to akurat nic nie było. Możemy kuc, nie pamiętam, czy coś było pod łóżkiem. Okej. Dawaj to. Halo, suplementy. Tu jest a to chyba stąd miałem wytrych. No właśnie, widzu, no właśnie, jakoś takoś to było. I guziczek mamy tutaj. I zjeżdża nam drabina. Drabina, drabina. Któryś kwietnia. Oliver przestał wrzeszczeć, ale z góry dochodzi stukanie. Któryś maja. Strasznie śmierdzi. Z sufitu sączy się jakiś dziwny sok. Miałem trochę wolnego czasu, więc znów zmieniłem trofeum z pilotem. Teraz będzie świecić nawet w nocy. I to była podpowiedź do tego, że właśnie trofeum to lampka, co nie, widzu? Była taka malutka podpowiedź od naszego psychopaty Łukasza. Czyli mimo wszystko trochę good guy. <laughs> No nie, o, pianino. Zepsute, no tak, no tak. Idziemy na górę, widzu. Idziemy na górę. No i się nie zdziw, jak coś... No możliwe, że coś mnie znowu przestraszy, bo to ja. Oczywiście kaseta. Ale jeśli będzie jakiś straszak i się nie przestraszy, to się nie zdziw. Klient Jack Baker, wykonawca Trevor and Chamberlain Construction. Okres budowy 10 listopada 1992 do 30 listopada 1992. Instalacja drzwi aktywowanych cieniem w głównej sali. No widzę, czyli oni specjalnie sobie robili... Jak to się nazywa? Specjalnie sobie robili... Znalazłem jakiegoś bąbelka. Nie! Okej, czyli na niego trzeba amunicję wydać. W takim razie pieprzyć to, pieprzyć to. Zapomniałem, co mówiłem, widzu, niestety. O nie, nie chciałem tego brać. No to teraz muszę coś z tym zrobić. Zrobimy sobie drugą potężną apteczkę. W takim razie, bo tu musimy zaraz coś podnieść, widzu. Halo, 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 w mordę walą. Aj, widzu. Teraz będę miał zboczenie, że będę co chwilę patrzył na OBS-a. Znaczy niby fajna zagadka, ale tyle pierdzie... Nie chciałem wyjść. Dobrze, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Judgment podpisany obraz jest. No, myślałem, że się zbugowało coś już. Dobra, dawaj kartę. Co to było? Chyba nic, chyba git. Obraz zatytułowany Wyrok przedstawia kobietę klęczącą przed tłumem ludzi. No faktycznie sobie klęczy. Zawiązane oczy jeszcze ma, a ten chłop ją chce zegzekutować. Widzu. No.
Halo, halo? W mordę walą. To wszystko? Chyba to wszystko. Możemy iść. Jesteśmy wolni. Możemy teraz sobie iść najpierw do przyczepy, tą kasetę zobaczyć. Tak samo jak to zrobiłem poprzednio. Stąd wszystko chyba. Chyba tak, chyba tak. Dzień dobry, dzień dobry. No ale teraz możemy sobie otworzyć tą skrzyneczkę. No i pyk, kolejna amunicja do strzelby. Akurat to jest goodie, goodie, bo nie wiem, czy wiecie, ale amunicję do strzelby nie można sobie tworzyć z jakiegoś powodu. Jedyna amunicja, której nie można tworzyć w tej grze. Nie wiem, czy to ma jakiś większy sens, ale niechaj tak będzie, widzu. Niechaj tak będzie. O! Halo? Na chuj dzwonisz, Stachu. A to było ten shoot me, shoot me. Okej. No już jestem, jestem.
Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now.
Let me talk to Mia.
No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man. Everybody's waiting for you.
Łukasz, ty skurwysynie. Rozwalę cię tak samo, jak to zrobiłem z twoimi rodzicami i nawet przy tym kurwa nie mrugnę. No może mrugnę, bo mnie kurwa przestraszysz, ale wiecie, o co chodzi, widzowie. Siema, Pysiu. Ja pamiętałem, że tu będziesz. O. Dobra, powinien nie żyć. I z tego, co pamiętam, jeszcze jeden bąbelek tu będzie, ale... O. No, kolejny wytrych. Właśnie widzę, właśnie. Czy ten łapacz snów można rozwalić? Nie. I z tego, co pamiętam, to chyba jeszcze jeden pełzacz był. No właśnie. O! Dawaj go! Dawaj go! Nie skacz na mnie! Psychopato, porąbało cię? A, shotgun taki piękny, taki piękny. Uwielbiam go, uwielbiam go. Czy my coś możemy sobie wsadzić? No, nie potrzebujemy na razie tych zabawek. To na pewno. Z suplementów nigdy nie użyję zapewne. I kaseta to zaraz użyjemy, tych kart zaraz użyjemy. Jedynie możemy wziąć ze sobą i jedne psychostymulanty, żeby w razie czego coś popodnosić później. Ta, na razie to wszystko widzę, na razie to wszystko, także odpalajmy sobie kasetę. Do, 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 do. Happy birthday, experiment can trespassing idiots solve puzzles? Can they? <laughs> Czy idioci, jacyś tam idioci mogą rozwiązać puzzle?
You, my friend, you are one lucky son of a bitch. You know, I actually envy you. What? You don't believe me?
Nie wierzę ci.
This toy? Well, you can't fake this.
<laughs> To akurat prawda.
It has taken me weeks to finish this, and it is finally ready.
Powinna być teraz reklama tych.
And it's all for you.
Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony? <laughs>
Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun.
Zamknij się.
Just you wait.
Tak, tak, tak. Tak, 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 Łukaszu. Spokojnie, jeszcze dostaniesz strzałka w mordę. Strzała w mordę. Moim kochanym shotgunem. Dobra, widzowie, ja nie będę udawał, że nie wiem, co tu się dzieje, dlatego jak najszybciej sobie zrobimy tą zagadkę. Tak, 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 ha, ha, ha. No, miałeś coś powiedzieć teraz?
I'm calling the game.
No właśnie.
I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death.
<laughs> I czy będzie takie same...
I know. It's a death Take a candle, light it, and put it on the cake.
Nie, muszę poczekać, aż on skończy gadać.
And remember to smile. This party is for you. <laughs>
<laughs> Jestem ciekaw...
Fuck you!
O, jestem ciekaw, czy będzie takie same ustawienie tego kodu. Bo wcześniej to było wisielec, dzwonek i płód. O, <laughs> mamy do lol. Trochę oszukiści. No, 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 mamy słomianą lalkę. No. Czyli pominęliśmy jeden aspekt. Dobra, odpal gazówkę. Weźmy, spuśćmy już wodę w kiblu. No, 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 siema. Brodaty Johnny. Brodaty Johnny. Dawaj to.
Disgusting.
Tu było... Co? Co tu było? Nie pamiętam, ale to było ohydne, kurwa, dalej jest. A, luneta. No tak. Ale ta luneta nie jest nam potrzebna w ogóle. Bo tą lunetą byśmy się dowiedzieli z tych ekranów, jaki jest kod. Także niepotrzebne, niepotrzebne. Tutaj pal się. Ju. No, to będziemy my, będziemy barbecue, barbecue. Podpal świeczkę, bo się przyda. Dajmy ziomkowi palec. Bieraj palec, bieraj palec. Nie, nie trafiłem w to. Tu, palec. Masz, palec grzebalec. A my teraz sobie idziemy. Idziemy tu, podpalamy to gówno. Tak. Puść. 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 Rozpierdalamy balony i to było tutaj właśnie. Ten balon był tu. A czy... Kurde, szkoda. Szkoda, szkoda. Nie mogę użyć hasła. Niestety, bo pamiętam hasło. Oczywiście, że pamiętam hasło, widzu. Dobra, użyjmy balonika. Pyk. I balon z kolcami jeżozwierz. Napierdala nas po łapie. Aja, aja. Boli, boli. No boli, boli. <laughs> Ała. Bolało. No i mamy pióro dla naszego klauna. Jako że niestety... A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz, no tak, zapomniałem sobie cosik.
No i właśnie, jak widzicie, to nie przestaje się lać. Dlatego nasz główny bohater tej historii, tego video, będzie miał trochę przerąbane, że tak powiem. Dawaj to nakręć się. Przyjemniaczek. No czekaj, najpierw ci pióro dam, co? Geniuszu. <laughs> Dobra, i teraz nakręcamy. I... <laughs> No pierdol się, klaunie! Pierdol się! Zostaw moją łapę! <laughs> Nie chciałbym pójść do takiego studiu tatuażu, widzu. Nie chciałbym, nie chciałbym. No spójrz na swoją rękę. No i mamy teraz loser. Mamy teraz... Nie potrzebujemy tego teraz, bo byśmy musieli jeszcze raz podpisywać, podpalać. Nie, nie musielibyśmy, lol. Bo przecież teraz właśnie zakręcamy sobie zawór. Widzu, kochany mój. Loser. Sam jesteś loser, Łukasz. Chowasz się za jakimiś pieprzonymi... Nie, jednak będziemy zakręcać. No tak. Znaczy, jednak będziemy się moczyć jeszcze. Chowasz się za jakimiś pieprzonymi zagadkami. Zamiast normalnie tu face to face. Jakiś prime MMA, fame MMA, napieprzać się na gołe klaty. Goła klata Łukasza. Tak jest. Podpalaj świeczkę. A co to za dźwięk był? Nie.
Happy, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to
You have a happy, happy birthday.
birthday to. No i mamy to. Zagadka rozwiązana. Na chuj się... Na chuj się lampisz, kurwa. No i co? No i tak to się kończy dla naszego bohatera tego video. Jesteśmy barbecue. Nie ma stąd wyjścia. Drzwi zamknięte. Zaworu nie można odkręcić. O, może można? O, nie można. Nieważne. <laughs> Poprzednio nie sprawdzałem zaworu. Także to tyle. No żegnaj. No żegnaj.
Oh. Ooh. Happy birthday!
Dzięki, dziad. Ale przynajmniej dzięki temu video mamy podpowiedź i nie musimy dać się podpalić jak ostatnie boby. Dobra, suplementy wziąłem ze sobą, te karty zaraz użyjemy, jeszcze możemy kasetę. Nie. Kasetę można z powrotem rzucić. Jest git, jest git, jest git. No dobra. Ten wytrych można ze sobą zostawić. Na razie nie zapisuję.
I co, ktoś tu jest? Nie, chyba nikogo nie było. Mamy obie karty magnetyczne. Niebieska, czerwona. No i zapieprzamy. Weźmy w ogóle, użyjmy sobie stymulantów, bo tak o. Czy tu coś jest? Tam coś jest. Gdzieś tam. No wsadź, wchodź, wsadź. Wsadź się, kurwa, tak. No czemu ty nie biegasz, Ethan? Co jest z tobą nie tak? Let's play a game. No to zagrajmy, panie Łukaszu. W sumie niepotrzebnie te stymulanty użyłem. W sumie kurwa niepotrzebnie. Siema!
Fucking thing work.
O, kamerka mi się przechyliła, widzu. No nie, jeszcze światło kurwa wariuje.
Ethan.
<laughs>
Ethan. Ethan, Ethan, hold on, hold on, hold on. I got something for you. Looky, looky what I've got. <laughs> You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this? <laughs> She thinks this thing is special.
No chuj, będziecie mnie mieli na ukosie, widzu. Niestety. <laughs> Na razie.
No, Ethan, that ain't special. This right here is special. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock. What? What, Evelyn?
No, Evelyn do niego przemówiła, widzu.
I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock. So Ethan, <clears throat> Ethan, you can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan.
Sorry.
You make that serum? Ooh, baby. <laughs> You're gonna have to come through me. You hear? Now come on, Ethan. What do you say?
Dzięki, gnojarzu. Ale pamiętałem ten wybuch. Dlatego się nie przestraszyłem, widzu. <laughs> Sorry, że tak się z tą kamerką pieprzę, ale szukam najlepszego ustawienia dla niej. I nie zawsze to działa zbyt dobrze. No i też w ogóle sorry za mój look, ale niedawno wstałem. Wstałem i od razu dla was nagrywam, widzu kochany, bo dzisiaj wam to muszę wrzucić jeszcze. <laughs> No, dlatego proszę się nie obraźcie na mnie.
O, właśnie, zapomniałem. Z tego co pamiętam, to jeszcze było git, tak. No właśnie, tutaj pełno pułapek jest rozstawionych przez naszego kochasia Łukasza. I to jest bardzo niesympatyczne. Okej, otwierać, otwierać. Tutaj widzicie linkę, nie wiem, czy widać tą linkę w ogóle, widać, widać. Kurwa, ale ciężko, ciężko się tu przechodzi. Tam widzę item, którego wcześniej nie zauważyłem, to dobrze. O! Widzę, to jest skarb! Ja wcześniej tego nie strzeliłem, ale pamiętacie tą głowę i tą drabinę? Drabina. Ale co z tym skarbem? O! Mamy to zestaw naprawczy? A no tak, bo my tam mamy zepsuty pistolet. No to sobie to zobaczymy, widzu, zobaczymy. Tutaj ja to sobie przestrzelę, widzu, bo ostatnio mnie to dowaliło.
Wow, wow, wee, wow, woo! You have got a good eye.
Mimo że kucałem. No bo tu jeszcze środkowo stoi coś. Dobra, przeładujmy, przeładujmy. Tu coś było. Coś było. Pamiętam. Przed chwilą tu coś świeciło się. Czy mam o mamy? Widzu? No kurwa, przysiągłbym, że coś tu było. A, nieważne. Dobra, tu trzeba chodzić z bronią, bo tu niektóre skrzynki, kurwa, mogą być <laughs> pod puchą, widzu. Dlatego trzeba je lepiej zestrzeliwywać. O, na przykład taka.
Your goddamn crates, Ethan.
Pierdol się, Łukasz. Nie dam się dwa razy nabrać na to samo. <laughs> Za pierwszym razem może ci się udawało, ale teraz trochę oszukuję. Okej, tutaj chyba nic nie było. No, nic nie było. Czy tutaj trzeba przestrzelić, czy nie trzeba? Trzeba, trzeba. Zapomniałem. Dobra, przestrzelmy to.
Careful now.
No gryzą, pierdol się.
Saved by day. Ooh, guess I'm gonna have to step up my game.
<laughs> Czy trzeba coś wrzucić? Nie, ale mamy zestaw naprawczy i mamy zepsuty pistolet, co nie? I teraz, jak sobie to połączymy... Ja wcześniej tego nie znalazłem, widzę, jak coś. Mamy to, pistolet M19. Ale czy on jest lepszy od naszego pistoletu, widzu? Jaką amunicję używał w ogóle? Nie, kurwa, pierdoli mi się. Obczaj to. Nie, nie da mi żadnych informacji. Schowajmy to. No, wygląda, jakby używał tej samej amunicji. Tylko ma inny magazynek trochę. Okej, okej. Zobaczmy sobie w takim razie ten pistolet. Co, widzu? Skoro mamy nowy. Siema. O, tu jest ten clown, widzu.
I know. Fucking password, right?
Poprzednio mnie przestraszył.
Why don't you try 0814?
Poprzednio mnie przestraszył, jak coś, widzu.
No! 0621. No, it's 0514. Oh, come on. Take a chance. You never know.
Nie, my to pierdzielimy.
Top, tick, tock, tick, tock, tick.
Bo tu jest nowa pułapka od pana Łukasza.
No i tyle. I co, cwaniaczku? Dobra, drzwi nam się już otworzyły. Ziele, wytrych. No, chyba nie ma co zostawiać. Nie mam pojęcia, czy tam będą jakieś klucze potrzebne, ale idźmy. Idźmy, idźmy, idźmy. Siema. No i z tego co pamiętam to... Albo ten, no właśnie. Nieważne który, ważne, że któryś widzę. Ważne, że któryś. Halo? Tu pusto. No dobra. Przeładujmy oczywiście. Nie ufam żadnym skrzynkom, bo nie pamiętam dokładnie, które były, nie? Także nie bijcie mnie. Mamy nowy pistolet, to trzeba z niego skorzystać. Co nie? Kurwa, <laughs> zapomniałem prawie o tym. A ja... A! Ty gnojarzu! O, 3 strzały. I nie ma chłopa. Zapomniałem o nim, ale znowu słyszałem jego tuptanie. Ja pieprzę. Okej. I tutaj ostatnio coś mi dziwnie, dziwnie się stało. O, już chyba wiem dlaczego. O! Poprzednio tej linki nie zauważyłem. HP nie straciłem? Nie, chyba git. Chyba git. Dobra, dopiero zauważyłem kątem oka tą linkę, okej? Tą pionową. Jezu, Łukasz, nienawidzę cię, kurwa. Całym swoim pieprzonym... Nie mamy tego ziela? Mamy, no właśnie. Chemikalia na razie zostawię. Nie. Dobra, chemikalia zostawię, użyję po prostu ziołka takiego zwykłego. Kurwa. <laughs> Z tego co pamiętam, to też było wybuchowe? Albo nie? Było, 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 było. A tu mamy sterydy kolejne, widzu. Pięknie. Ale nas rozpieszczają, co? W sumie niepotrzebnie używałem, kurwa, ziela, bo mogłem sobie po prostu steryd użyć i to prawdopodobnie by nas trochę ulepszyło. No ulepszyło na pewno, ale uleczyło. Sterydy zwiększają efekt i zwiększają maksymalny HP i siłę. Nie wiem, do czego jest nam siła, ale to po prostu użyjmy kolejne sterydy, już trzecie. Trzecie, trzecie, przeładujemy. Okej, bo z tego co pamiętam tutaj były dziubaski. Halo? No właśnie. Siema dziubaski. O, no to piękny pierwszy strzał. Okej, drugi już trochę lepszy. No, możesz zdechnąć. 4 strzały w łeb, okej. O, przeładowanie. 2, 3, 4. O, nie trafiłem chyba w łeb. Dobra, pierdolcie się. Pierdol, będę się bawił z pistoletem. A, widzę. Może teraz? Okej. Nie! Wydupcaj! <laughs> <laughs> Okej. Ty jeszcze żyjesz? Ja pierdolę! No powaliło gościa. Ile on z siebie szrotu przyjął? No przecież poprzednio tak nie było, tak strasznie. Dwa naboje. Pięknie. Ale mamy jeszcze trochę miotacza. Jakby co. O! Zioło, zioło zmaga. Dobra, chodźmy z shotgunem, bo mamy tylko dwa... Nie, w sumie można zamienić sobie amunicję na tą trochę lepszą i ją też trochę pozużywać, co nie widzu? Co? Tak! Proch strzelniczy, od razu go użyjmy. I mamy troszkę więcej amunicji. A to można zmienić. Niezdecydowany. Okej, siema. Co tam? Nalła? Dobra. No! Mamy to, widzu! Jesteśmy w najlepszym miejscu na świecie. Jest kolejne miejsce na wideo. To chyba w każdym save poincie. Ale to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Też poprzednio w tym miejscu skończyliśmy. Tylko mi to zajęło o wiele dłużej. To wtedy odcinek trwał 45 minut, a teraz jest równe 30 u mnie na liczniku. To u was będzie pewnie z 26 minut, coś takiego obstawiam. Ale no, wybaczcie za ten bambuzel, już będę część bardziej sprawdzał każdy detal, że tak powiem, przed nagrywaniem. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki, suba, komentarz. Jeżeli nie wiesz, co skomentować, to skomentuj: Łukasz, oddawaj żonę! A ja będę wiedział, że oglądasz do końca. Także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Bye.